Witaj ponownie, duszo w drodze. Dziś zajrzymy w samo serce duchowej ścieżki człowieka, bo każdy z nas idzie ku doskonałości. Pytanie tylko, którą drogą. Święty Zohar mówi, że istnieją dwie ścieżki prowadzące do tego samego celu. Ścieżka bólu, znana jako Oi, i ścieżka błogosławieństwa, znana jako Ashrei. Obie te ścieżki prowadzą do światła, ale różnią się tym, jaką cenę płacimy, by się przebudzić. Każdego dnia, gdy się budzimy, wszechświat tworzy wokół nas system duchowych skorup. Te skorupy znane są jako Klipot. To one testują naszą świadomość. O dziesiątej ktoś może powiedzieć coś, co cię zirytuje. O dziesiątej piętnaście pojawi się lęk o przyszłość. Ktoś odwoła spotkanie. Twoja mama zadzwoni i powie coś, co dotknie twoje ego. Może włączysz media społecznościowe i zobaczysz, że inni się bawią, a ty nie. To wszystko to są Klipot, takie duchowe testy zaplanowane po to, byś miał, miała szansę odzyskać swoje światło. Każdy z tych momentów to duchowa okazja. Pytanie brzmi, czy uciekasz od nich, czy wchodzisz w nie z proaktywnością? Jeśli uciekamy, jeśli reagujemy impulsywnie, jeśli mówimy coś w stylu to nie ja mam problem, to inni, to wszechświat ma swoje sposoby, by nas obudzić, bo energia światła musi nas oczyścić. Jeśli nie robimy tego świadomie, światło przychodzi poprzez ból. Zohar mówi jasno, kiedy nie wybieramy ścieżki Ashrei, czyli tej ścieżki błogosławieństw, to światło przychodzi przez ścieżkę Oi, czyli tą ścieżkę cierpienia. Ból oczyszcza, cierpienie wypala negatywność. To nie kara, tylko mechanizm duchowy. Jeśli przez długi czas ignorujemy duchowe lekcje, to wszechświat sprowadza przesłanie głębiej, aż do ciała. Wtedy pojawia się choroba, nie jako kara, lecz jako ostatni komunikat mówiący: zatrzymaj się, coś w twojej świadomości wymaga naprawy. Choroba to największy oczyszczacz, ale to domyślny mechanizm wzrostu. Światło musi dotrzeć do duszy, a jeśli nie dociera przez świadomość, to dociera poprzez ból.
Ale jest druga droga. Droga światła. Droga cudów i błogosławieństwa. To ścieżka ludzi, którzy codziennie budzą się i pytają, co mogę dziś zrobić, żeby być bardziej jak Stwórca? To ludzie, którzy nie czekają na kryzys, żeby się obudzić. Nie potrzebują choroby, by zrozumieć, że coś trzeba zmienić. Kiedy mamy błogosławieństwa, na przykład dobry związek, sukces finansowy, zdrowie, to paradoksalnie może być najniebezpieczniejszy moment, bo właśnie wtedy nasze ego się rozluźnia. Przestajemy pytać, przestajemy szukać. Myślimy, jest dobrze, po co coś zmieniać? Ale spokój i błogosławieństwa, które masz w swoim życiu dzisiaj, są wynikiem duchowej pracy, którą zrobiłeś, zrobiłaś pół roku temu. A więc pytanie brzmi, jakie nasiona siejesz teraz? I to właśnie jest duchowa praca Kabały. Uczyć się reagować, zanim życie nas zmusi. Nie czekaj na ból. Nie czekaj, aż coś ci się zawali. Pytaj już teraz, gdzie jest moja klipa? Nie po to, by się karać, ale po to, by utrzymać swoje błogosławieństwa. Bo kiedy sam odkrywasz swoje ograniczenia, to nie potrzebujesz już, żeby wszechświat pokazał ci je przez cierpienie. Im dłużej studiujesz kabałę, tym więcej negatywności będziesz widział, widziała w sobie. I to jest dobre, bo kiedy światło się zwiększa, ujawnia się to, co było ukryte w cieniu. I to nie jest upadek, tylko oczyszczenie. David bardzo fajnie porównuje to do pokoju, w którym jest pełno gratów i brudu. Kiedy w pokoju jest ciemno, to tego całego bałaganu nawet nie widać. Zobaczymy go tylko wtedy, gdy w tym pokoju zaświecimy światło. Dokładnie tak samo jest z nami. Gdy zaczynamy praktykować kabałę, to nagle ujawniamy światło i bardzo wyraźnie widać nasze ograniczenia i naszą negatywność. A to daje nam możliwość transformacji, oczyszczenia oraz zmiany naszej świadomości. Kiedy przebywasz z nauczycielami, mentorami, gdy słuchasz wykładów i wchodzisz w tą duchową przestrzeń, to nagle zaczynasz widzieć swoje braki. Jest to znak, że twoja dusza się budzi.
Może ostatnio twoje życie stało się trochę trudniejsze. Może widzisz więcej chaosu, więcej napięć. To nie znaczy, że coś jest nie tak. To znaczy, że światło działa, że jesteś w procesie transformacji. To, co kiedyś przychodziło przez ból, teraz przychodzi przez świadomość. Gratuluję Ci. To znaczy, że jesteś na ścieżce Ashrei, ścieżce świadomej przemiany. W Kabale mówi się, że istnieje aż sto dwadzieścia pięć poziomów duszy. Każdy z nich dzieli się na kolejne dziesięć podpoziomów. To niemal nieskończona podróż. Ale to nie jest wyścig, tylko taniec. To proces, w którym z każdą lekcją twoja dusza staje się bardziej przejrzysta. I właśnie po to tu jesteśmy, by w tej podróży wspierać się nawzajem. Dlatego mówię Ci szczerze, nie przestawaj się łączyć z mądrością. Słuchaj wykładów, materiałów duchowych codziennie, nawet jeśli to ten sam po raz setny, bo nie chodzi o informacje, chodzi o energię. Kiedy słuchasz, łączysz się ze światłem, ze starożytną mądrością, z duszami mędrców, z samym Stwórcą. Nie oglądasz mnie, nie słuchasz człowieka, słuchasz kanału, przez który płynie energia. Nie uczymy się kabały po to, by wiedzieć więcej. Uczymy się, by stać się więcej, by mieć siłę przejść przez dzisiejsze testy, by wybierać światło zamiast reakcji, by codziennie mówić: nie czekam na ból, wybieram proaktywność. I w tym wyborze każdego dnia stajesz się bliższy, bliższa Stwórcy. Bo to właśnie jest doskonałość. Nie brak bólu, ale obecność świadomości. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i pozwól, by każde słowo dotknęło Twojej duszy. Powtarzaj w sercu. Wybieram ścieżkę światła. Nie potrzebuję bólu, by się przebudzić. Uczę się przez świadomość. Otwieram się na lekcje z miłości, nie z cierpienia. Każdy dyskomfort jest drzwiami do wyższego światła. Widzę swoje klipot i przekształcam je w światło. Wybieram proaktywność zamiast reakcji.
Moje serce jest spokojne. Moja dusza jest odważna. Mój umysł jest czysty. Światło Stwórcy prowadzi mnie każdego dnia. Nawet gdy pojawia się ból, wiem, że to tylko przejście. Każde wyzwanie jest znakiem, że moje światło rośnie. Nie uciekam, nie zamykam się. Rozszerzam się, otwieram się, kocham proces. Jestem częścią nieskończonego światła. Jestem kanałem błogosławieństw. Wybieram drogę cudów, drogę Ashrei i wiem, że Stwórca jest ze mną zawsze.
Szczęście i dobrobyt w moim życiu dominują. Każdą sferę życia w pełni obejmują. Doceniam swoje życie, wypełniam je radością. Moje serce bije wielką wdzięcznością. Stwórca dał mi miłość, moje cenne życie. Codziennie zauważam, że żyję w dobrobycie. Doceniam każdą chwilę, każde doświadczenie. Doceniam każdy oddech, moje piękne istnienie. Mam wszystko, czego tu i teraz potrzebuję. Codziennie tą wdzięcznością serca promieniuję. Miłość i dobro moje życie wypełniają, wiarą i pewnością moje serce napełniają. Stwórca dał mi miłość, moje cenne życie. Codziennie zauważam, że żyję w dobrobycie. Doceniam każdą chwilę, każde doświadczenie. Doceniam każdy oddech, moje piękne istnienie. Doceniam swój dom, który daje mi schronienie. Doceniam swoją pracę, pozytywne nastawienie. Cenię pieniądze, które do mnie trafiają. Poczucie bezpieczeństwa i szczęścia mi dają. Doceniam każdy uśmiech, chwilę radości, spokój i relaks, czas beztroskiej wolności. Doceniam swoje zdrowie, kondycję doskonałą, energię, która ożywia moją duszę i ciało.
Stwórca dał mi miłość, moje cenne życie. Codziennie zauważam, że żyję w dobrobycie. Doceniam każdą chwilę, każde doświadczenie. Doceniam każdy oddech, moje piękne istnienie. Moje ciało mi służy i za to mu dziękuję. Dziękuję za sen, który mnie regeneruje. Doceniam prostotę, piękno codzienności. Moje życie to przestrzeń wzrostu i miłości. Doceniam to, co jest moim doświadczeniem. Dziękuję swojej duszy za jej prowadzenie. Dziękuję Stwórcy za to, czym mnie obdarowuje, za to, co przyjdzie tu i teraz. Dziękuję.